Sposób.
Ja mam wielki apel do wszystkich mediów, jak się spotykamy tu przy, na tej konferencji, żeby dokładnie weryfikować słowa, które są wypowiadane przez urzędników.
Mhm.
Pani prezydent już w przeszłości twierdziła, że kontaktowała się z ministerstwami w zakresie budowy parkingu podziemnego pod Placem Wolności. Jak powiedzieliśmy, sprawdzam i wysłaliśmy zapytania do tych ministerstw, okazało się, że kłamała. I podobnie sprawa ma się w przypadku kredytu konsolidacyjnego. Pani prezydent twierdzi, że będą realizowane jakieś nowe inwestycje w wyniku e, konsolidacji zobowiązań, ale w wieloletniej prognozie finansowej po konsolidacji miasto Kielce na inwestycje ma sto milionów złotych mniej. Więc wielka prośba do Państwa jako mediów o fact-checking, o weryfikowanie tych informacji przekazywanych przez Urząd Miasta, bo one niestety, z przykrością to stwierdzam, czasami są odległe od faktycznej rzeczywistości. Pani prezydent opowiadała o różnych inwestycjach na konferencji prasowej w kontekście pożyczki konsolidacyjnej, bo to nie jest kredyt, tylko pożyczka konsolidacyjna, a z dokumentów finansowych wynika, że nie tylko żadnych inwestycji nie będzie, tylko wręcz sto milionów złotych na inwestycje będzie mniej w tym budżecie. I to nie jest moja opinia, tylko to jest fakt wynikający wprost z dokumentów finansowych.